Zabij sędzię, zabij szlachtę, zabij dziadka na dokładkę. Kiedy już zabijesz wszystkich, wrzuć ich kości do psiej miski. A kiedy pieseczek utyje, uduś go, wieszając za szyję. Potem rozpal ognisko i upiecz to stare psisko.
Bardzo dziś jesteś brzydka, moja żono. Czyż to dlatego, że mamy gości?
Bardior, książę Fitwy.
Zupa folska.
Zupa folska?
Czyż jest w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoła morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego,
Nie wkurzaj mnie, Ubu. Gdzie jest forsa?
umrzeć, zasnąć? Forsa? Forsy nie ma.
Łżesz, bydlaku. Nic nie zostało?
Gnaty, trumny, sztandary. Och, co za gówno. Podatki.
Podatki, koncesje, łapówki. To wszystko dla króli. Życie królewskie jest piękne!
Panie, lud zebrał się na błoniach.
Czego? No i co?
Czeka pamiątki szczęśliwego wstąpienia na tron.
Pamiątki dla ludu rozpędzić motłoch.
Nie ma kim rozpędzić. Moi ludzie zajęci wywożeniem trupów.
Lud się burzy! Wszystko dla ludu! Dla ludu! Bandiera Rossa!
Bandiera Rossa!
Co ja mówię?
Panie, jeżeli nie każesz rozdać mięsiwa, piwa i złota, obalą cię w ciągu paru godzin.
Piwa nie, złota nie. Mięso tak. Bardziej orwułem jakieś psy na ulicy, to starczy dla tych paskudziarzy.
Ale parę pieczonych psów dla ludu nie starczy.
Pieczone psy w samej istocie są bardzo dobre, ale nie na tyle, aby zmusić ludność do płacenia podatków.
Naprawdę? Wygłoszę przemówienie. Przygotujcie teren. Biedny mój ludu. Jarzmiono was, niewolono. Ja was rozwolnię. Mój naród wyjdzie na rozwolnienie. Ja wasz Ubu od was wyszedłem, przez was i dla was.
Oto obywatel król! Niech żyje król!
Rodacy, teraz pod nowym kierownictwem zbudujemy naszą wielkość na naszym, narodowym gównie. Z obywatelską dumą przerobimy wszystko wokół na gówno. A gówno przerobimy na gaz. Gaz przerobimy na elektryczność, a z tego, co zostanie, nawarzymy piwa. I w ten sposób będziemy poruszać machinę państwową. Naszą dewizą piwo za darmo dla każdego, kto zrobi dla kraju patriotyczną kupę.
Niby co?
Kupę! No pytam was, czy, excusez-moi, będziecie srać?
Będziem srać, tylko nam na żarcie dać!
Hurra, hurra!
Racja! Nie ma srania bez strażania!
No dosyć tych reform dzisiaj.